Mieszkańcy południowej Polski znaleźli się w dramatycznej sytuacji. Powódź zabiera życia i mienie. Tymczasem Agata Duda z mężem, jak gdyby nigdy nic, bawią się na dożynkach. Internauci zwrócili uwagę na zachowanie pierwszej damy. Noc z czternastego na piętnastego września okazała się dramatyczna dla mieszkańców południowej Polski. Intensywne opady deszczu spowodowały znaczne zniszczenia, a nagrania przedstawiające zalane miasta zyskują popularność w internecie. Ulewy zniszczyły fragmenty Lądka, Zdroju, Stronia Śląskiego, Bystrzycy oraz inne mniejsze miejscowości w gminie Kłodzko. W województwie śląskim również doszło do lokalnych podtopień. W Rydułtowach i Zebrzydowicach ewakuowano mieszkańców, a władze ogłaszają alarm przeciwpowodziowy. Premier Donald Tusk udał się do Kłodzka, który również ucierpiał z powodu ulewnych deszczy. Służby są zaangażowane w ewakuację mieszkańców, a premier przekazał smutną wiadomość o pierwszej ofierze powodzi. Mamy pierwszy potwierdzony zgon przez utonięcie w powiecie kłodzkim, przekazał szef rządu. Władze ogłosiły stan alarmowy w związku z powodzią i zalecają ewakuację z najbardziej zagrożonych obszarów. Również celebryci wzywają do ostrożności za pośrednictwem mediów społecznościowych. Kasia Tusk, córka premiera, przebywająca w Kłodzku, zwróciła się do internautów z prośbą o zachowanie ostrożności i dbałość o własne bezpieczeństwo. Trzymajcie się tam na południu, śledźcie ostrzeżenia i nigdy nie przekładajcie materialnych rzeczy nad swoje bezpieczeństwo. Natura daje nam wyjątkowo gorzki pokaz swojej siły, napisała w relacji Agnieszka Woźniak. Starak wezwała mieszkańców do udzielania pomocy nie tylko ludziom, ale również zwierzętom. Szczególnie zwierzęta przywiązane do łańcuchów mogą mieć trudności z zapewnieniem sobie bezpieczeństwa podczas powodzi. Tomasz Kammel, który był świadkiem ogromnych zniszczeń wywołanych przez żywioł, podzielił się w sieci zdjęciami zniszczonych dróg w Jeleniej Górze. Utknął tam, mimo że musi dotrzeć do swojej bliskiej rodziny. Nie mogło zabraknąć komentarza od prezydenta Andrzeja Dudy. Andrzej Duda wydał dziś oficjalne oświadczenie dotyczące powodzi. Podziękował w nim wszystkim, którzy udzielają pomocy. Dzisiaj chcę podziękować za tą obecność tutaj rolnikom, grupom także wieńcowym z trzech województw, opolskiego, dolnośląskiego i śląskiego. Jesteście Państwo tutaj z nami, mimo tego, że macie tak trudną sytuację, że dzisiaj właściwie w całych waszych regionach walczy się z żywiołem, walczy się z powodzią. Tuż przed naszymi uroczystościami, rano rozmawiałem z komendantem głównym Państwowej Straży Pożarnej, który zdawał mi raport z wydarzeń, które miały miejsce w nocy i z tego, jaka jest aktualna sytuacja.
trzydzieści trzy tysiące strażaków i Państwowej Straży Pożarnej i strażaków ochotników walczy dzisiaj z żywiołem, po to, by go zatrzymać, aby uratować mienie, życie, to wszystko, co tak niezwykle cenne dla naszej codzienności, zaczął. I dodał, dziękuję ogromnie, bo ci strażacy, a zwłaszcza strażacy ochotnicy to także jest właśnie polska wieś. To są polscy rolnicy, to są wasze organizacje, to jest wspaniała działalność społeczna, braterska, sąsiedzka, którą na co dzień sobie ofiarujecie i w ramach której niesiecie sobie nawzajem pomoc. Dzisiaj cały czas w tym także momencie. Tysiące strażaków ochotników, z całej Polski, ale przede wszystkim z waszych regionów tam walczą z żywiołem. Po to by pomóc, po to by wykonać swoje zadanie, po to by wykonać swoją służbę. Dziękujemy wam za waszą obecność, ale przede wszystkim tym, którzy dzisiaj walczą z żywiołem. Wszystkim tym, którzy dzisiaj starają się pomóc, wszystkim tym, którzy wkładają swoje serce, swoją siłę, często swoje zdrowie, po to by wykonać to swoje zadanie, dla najbliższych, dla drugiego człowieka. Bogu na chwałę, ludziom na ratunek, jak mówią strażacy ochotnicy, druhny i druhowie. Dziękuję za to z całego serca, powiedział. Tymczasem na profilu Kancelarii Prezydenckiej opublikowano informację o dzisiejszych planach pary prezydenckiej. Zarówno Andrzej Duda, jak i jego żona Agata Duda zdecydowali się pozostać w Warszawie i nie odwiedzić obszarów dotkniętych powodzią. Małżeństwo wzięło udział w dożynkach prezydenckich. O godzinie jedenaście zero zero prezydent i pierwsza dama uczestniczyli w uroczystej mszy świętej w kościele P W Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny i S W Józefa Oblubieńca, a następnie dołączyli do korowodu prowadzącego na dziedziniec Pałacu Prezydenckiego, gdzie kontynuowali obchody. Trudno jednak wyobrazić sobie radosne świętowanie, gdy tysiące Polaków zmagają się z klęską żywiołową. Internauci są oburzeni tym zachowaniem. Agata Duda z uśmiechem na twarzy towarzyszyła mężowi. Niewzruszenie u jego boku cieszyła się zaplanowanym dniem.